Andrzej Duda powoływał się na to, na podręcznik prawny, z którego się rzekomo kiedyś uczył, jeżeli chodzi o aktuację. Okazuje się, że autor tego podręcznika powiedział, że ma totalnie przeciwne zdanie do pana Dudy i po prostu o nich, mówiąc, że on ich nie ułaskawił, bo łaskawienie wymaga prawomocnego skazania. Kolejna rzecz, Kamiński nie chciał jeść, był na detoksie i miał delirkę. Po prostu jest alkoholik, którego zamknięto bez wódki i miał elektrowstrząsy, więc karetka go ratowała. I jeszcze mu podawali pokarm, musieli na siłę, bo nie chciał przyjmować ani kroplówek, ani jeść. No i teraz mam do nich pretensje, że mu życie ratowali. No to też jest fantastyczne. 8 lat PiS rządził, wprowadził sądy, a teraz Kaczyński nazywa to sądy stalinowskie, czyli doskonale wie, że sądy stalinowskie wprowadził. Brawo, brawo. To bardzo fajnie, panie Kaczyński, że pan się tego przyznaje.
Jasna i konkretna przesłanka opisana w Konstytucji co do tego żadnych wątpliwości.
Kolejna rzecz, słuchajcie, oj, tego tak dużo jest.
Wyrok został wydany.
Najgorsze to, że oni zamach stanu przeprowadzają. No PiS to są bolszewicy, pamiętacie, z nimi Piłsudski walczył, a oni nagle myślą, że są Piłsudski, jak Piłsudski i chcą robić zamach stanu.
Żadnych wątpliwości, co się wydarzyło, to skutkuje. Teraz też kilka osób
Ja bym ich wszystkich aresztował, wszystkich, za właśnie, no za to po prostu, bo się czuję w niebezpieczeństwie. Ja bym cały PiS wziął i aresztował wszystkich po prostu jak jeden mąż i po prostu wskazał ich na dożywocie. Po prostu, bo oni faktycznie mogą grozić, to są groźby po prostu karalne, że po prostu chcą zabić i zamordować Polaków, no i to rządzących. Ja bym wszystkich aresztował i więcej w życiu do Sejmu nie wpuszczał i tym chyba bym skończył, bo wszystko, co mówią, to się kompromitują, a oni naprawdę chcą przeprowadzić i na zlecenie Putina zniszczyć Polskę i ją podpalić. No przecież patrzcie, co oni gadają, jaki zamach stanu, jak oni są w opozycji, to znaczy rząd jest... Zamach stanu opozycja tylko może przeprowadzić, tak, a nie ktoś, kto rządzi. Po co miałby robić zamach stanu? No, oni Tuskowi to wmawiają, bo sami chcą to zrobić, bo oni wszystko, co chcą zrobić, wmawiają innym złego. To jest tak proste u nich po prostu. Dlatego oni wiedzą, że wprowadzili sądy stalinowskie, oni wiedzą, że torturowali Polaków, oni wiedzą, że są po prostu podpalaczami Polski, złodziejami, dlatego to wszystkim innym wmawiają. Ja bym proponuję, panie Tusk, a naprawdę aresztować Kaczyńskiego na poczet tych gróźb, które mówi, że chce wprowadzić zamach stanu, bo to może być różnie, a potem Polacy ruszą i będzie ostro, bo my Polacy się nie cofniemy i wszystkich pisowców pójdziemy jak kosynierzy, pójdziemy jak Piłsudczycy, wyczyścimy Polskę z tego gówna. Więc kochani, naprawdę aresztować cały PiS, póki zamachu stanu nie rozpoczną.